Podniósł się szum na temat siłowników w GTR-ze, ale jak to? Przecież ja nawet w Passacie B5 mam siłowniki. W E-klasie w 2002 roku też mam siłowniki. W takim drogim samochodzie nie ma siłowników? Tylko maska się otwiera na patyk? <laughs> A więc tak. Chcę pokazać, ile waży taka maska. Ona jest wręcz nie jest nawet taka ciężka, jak wam się wydaje. Spróbujcie zrobić to w swoim samochodzie. Więc mam tutaj wagę, żeby pokazać wam, ileż to waży taka maska. Teraz muszę to zaczepić. Już. Maska waży 6 kg. Zważymy teraz maskę, która jest o połowę mniejsza niż w Nissanie. W samochodzie dla emeryta, <laughs> która też nie ma siłowników. Dobra. 7 kg. Tak samo nie ma siłowników. Koreańska odpowiedź na Nissana GTR. Zobaczymy, ile w tym waży maska. Jak widać, ona również nie ma siłowników. 11,5. I nie ma siłowników. <laughs> Tak samo jest na patyk w sportowym samochodzie. Panowie, brak siłownika nic nie znaczy, jeśli maska jego nie ma. Teraz tak, kto ma siłowniki, zważcie swoją maskę bez siłownika. Odpięcie siłownika zajmuje, nie wiem, jakieś 3 minuty max daje, Boże, jeśli ktoś sobie nie radzi. I dopiero możecie zważyć, ile wasza maska waży. Jestem bardzo ciekawa, napiszcie mi.